Co dalej z tym Bitcoinem? Ile jeszcze może potrwać cykl? Skrajne opinie. Jedni mówią, żeby już się wyprzedawać, inni, że cały rok 2026 będzie dobry. Jakie mam do tego podejście? Bardzo dużo dzieje się na Ethereum, wiele osób nie dostrzega, co jest budowane. O tym będziemy sobie rozmawiać. Porozmawiamy również o altcoinach. No i oczywiście nie da się dzisiaj pominąć wczorajszej debaty na temat ustawy o kryptoaktywach w polskim parlamencie. Zobaczymy, co tam ciekawego padło, przytoczymy kilka opinii i podzielę się też z Wami swoim zdaniem. Oprócz tego zobaczymy oczywiście, co słychać na Solanie, także myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie na kanale poświęconym kryptowalutom. Oczywiście, jeżeli jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dlatego że wtedy możesz wybierać te materiały, które są wartościowe dla Ciebie. Nie tylko poradniki, nie tylko omówienie rynku, ale również dzielę się tutaj moim doświadczeniem, co moim zdaniem jest największą wartością tego kanału. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, napisaniu komentarza. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię na tym kanale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Wszystko, co tu mówię, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. I jeżeli Ty, drogi widzu, to akceptujesz, to możemy zaczynać. Zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Przypominam, że 30 sierpnia widzimy się na Crypto Community Summer Camp. Wydarzenie specjalnie dla Was. Przybywajcie z całymi rodzinami. Cała masa atrakcji, nie tylko dla Was, ale również dla Waszych rodzin, dla dzieciaków. Mamy kilka niesamowitych niespodzianek, także link oczywiście znajdziecie do rejestracji na moim profilu. Zostało około 10% miejsc, także jeżeli ktoś wie, że chce przyjechać, trzeba się rejestrować, a jak ktoś jeszcze nie jest pewny, to proszę się nie rejestrować, dlatego że liczba miejsc jest tutaj oczywiście bardzo ograniczona. Z góry dziękuję naszym sponsorom Kryptoekipa, Bybit, Kanga, Relocatify i oczywiście Cashify. To są firmy, które pomogły nam zorganizować to wydarzenie i wsparły nas finansowo, za co oczywiście bardzo dziękujemy. Siatkówka, badminton, ping-pong, sauna, jacuzzi, muzyka, DJ, grill, quady, paintball i cała masa atrakcji, zamek dla dzieci, świetlica, niespodzianka dla Waszych pociech. To wszystko czeka Was na Crypto Community Summer Camp, także zapraszam serdecznie. Robimy to dla Was w podziękowaniu za to, że nas wspieracie, a przypominam, że możecie nas wesprzeć, rejestrując się na giełdzie Bybit EU. Link oczywiście macie pod tym materiałem. Dzięki temu oczywiście część prowizji zostaje w krypto ekipie. Obecnie trwa bardzo dobra kampania na Bybicie, gdzie odbieracie bonusy. Przypominam, że po zarejestrowaniu Zakładka Rewards Hub, tam też widzicie, co możecie zrobić, jakie bonusy odebrać. No i mamy teraz bardzo fajne nagrody rzeczowe. Nie tylko konsole, zegarki, ale również mamy USDC do rozdania, także warto. Przypominam, że jedna z nagród jest gwarantowana dla naszej społeczności. A jeżeli szukacie miejsca, żeby handlować bez KYC i mieć listingi na wyciągnięcie ręki, do tego służy giełda MEXC Global. Również mamy link pod tym materiałem. I jeżeli jesteś fanem Solany, no to ruszyła teraz bardzo ciekawa kampania, czyli miesiąc ekosystemu Solana właśnie na giełdzie MEXC Global. Proste zadania do wykonania, depozyty, obroty i dzięki temu dostajemy takie spiny, a więc kręcenie kołem i walczymy o bardzo ciekawe nagrody. Także w głównym pasku jest taka zakładka Solana Eco Month i tam możecie oczywiście sobie podziałać. A teraz przechodzimy już do rzeczy bardzo ważnych, chociaż parafialka też jest ważna. Słuchajcie, mamy taki moment rynku, że wszystko nam się rozpędza, to znaczy ci, co mają altcoiny, czekają na przepływ kapitału, czekają, aż kapitał zleci niżej. Oczywiście ja uważam, że niestety ta hossa nie obejmie wszystkich projektów. Mało tego, trzeba uważnie szukać. Uważam, że nie wszystkie narracje wrócą, także nie sądzę, mówię to od dawna, że to będzie taki alt season, jaki wszyscy znamy, lubimy, jaki poznaliśmy kiedyś. Natomiast oczywiście część osób na to czeka. Oczywiście wielu Polaków zrobiło sobie z Ethera sport narodowy. Ja również mam bardzo dużo Ethera. Teraz mamy bardzo dużo informacji dobrych, jeżeli chodzi o Ethera. No i na Bitcoinie część osób zrealizowało, część nie. Także rynek ogólnie moim zdaniem jest w bardzo dobrym miejscu. Natomiast ja będę cały czas przypominał o tym, że i tak większość ludzi niestety tutaj nie zarobi. Często Wam mówię o błędach, macie całą masę materiałów na moim kanale, więc nie będę tego powtarzał. Natomiast pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy złapie nas FOMO, złapie nas chciwość, jeżeli nie będziemy mieli swoich poziomów wyjścia, to będziemy słuchać moonboyów i będziemy uważać, że cały czas wszystko będzie rosło i najprawdopodobniej zostaniemy z niczym. To dobry czas, żeby ułożyć swój plan, pomyśleć, słuchajcie, w jaki sposób tutaj realizować zyski poziomami. To, co jest najgorsze, to oczywiście to, że cały czas czekamy na te niesamowite zyski, czekamy na Lambo, zamiast realizować się systematycznie. Powtarzam jeszcze raz, systematyczna realizacja zysków poziomami w hossie i tak te poziomy będą lepsze niż to, co zobaczymy w rynku niedźwiedzia. Więc pamiętajcie, że rynek może odwrócić się gwałtownie, że nie warto szukać dołków i szczytów i nikt Wam nie powie, kiedy będzie gdzieś tam koniec cyklu. Natomiast Twój plan, granie własnym portfelem przynajmniej częściowo zabezpieczy Twoją głowę przed tymi szkodnikami na rynku kryptowalut i oczywiście przed tym FOMO, które może nadejść, a więc pamiętajcie, kontrola emocji, ułożenie planu, poziomy, to jest to, o czym chciałem dzisiaj Wam powiedzieć. Zerknijmy sobie, słuchajcie, oczywiście, jak wygląda CoinGecko. No i trzeba przyznać, że wygląda dość dobrze. Jeżeli chodzi o Bitcoina, 118 tysięcy, jesteśmy lekko powyżej, ostatnie 7 dni 0,5% na minusie, ostatnie 24 1,1.
Ether 3642, a więc stabilnie. Natomiast tak jak mówię, dla mnie to na ten moment nie jest jakaś super duża wartość. Przypominam, że jeszcze nie tak dawno, bo w grudniu mieliśmy Ethera po 4000, wtedy każdy mówił, że to jest nisko, większość ludzi nie sprzedawała. Teraz oczywiście mamy dużo dobrych wydarzeń wokół Ethera, natomiast uważam, że cały czas dla mnie prywatnie ta cena jest nisko i ja swojego Ethera nie sprzedaję. Duże gratulacje dla tych, którzy oczywiście hodlowali XRP. Tutaj ten projekt pokazuje, że cierpliwość jak najbardziej się opłaca. No i teraz zobaczcie, to co widzimy, Top Gainers na przykład mamy, no to sporo projektów robi, rzeczywiście sporo tych altcoinów, szczególnie też mniejszych, robi po 100-150%, a więc to nie jest tak, że altcoiny nie rosną, natomiast rzeczywiście pewnie sporo altcoinów z naszych portfeli nie rośnie, no ale taki jest rynek. Dla mnie najbardziej pozytywne zaskoczenie to na pewno pingwiny, a więc Pudgy Penguins. Tutaj bardzo duża pozycja u mnie, jeżeli chodzi o te pozycje ryzykowne. Odebrałem airdropa na kilku portfelach, skupowałem i jestem już po pierwszej realizacji. Oczywiście ktoś powie, że za wcześnie, że to dopiero początek. Natomiast tak jak mówię, i tak sporo gemów jest na minusie, a więc jeżeli mam tu fajny zysk, staram się go wyciągać i tak jak Wam pisałem na Xie, jestem tutaj po tej pierwszej realizacji. Indeks Fear and Greed rośnie, natomiast warto tutaj dodać na pewno to, że daleko nam jeszcze do tych poziomów chciwości, które widzieliśmy w poprzednim cyklu właśnie w tym kulminacyjnym punkcie hossy, a więc można powiedzieć, że wszystko tutaj na spokojnie się nam rozkręca. No i oczywiście jeżeli chodzi o samego Bitcoina, no to chyba nic nowego, jak powiem, że nie dajcie sobie też zabrać swoich bitcoinów. Zaraz Wam powiem też, jakie tu jest moje stanowisko, jeżeli chodzi o sprzedaż bitcoina, bo staram się o tym mówić dość często. Natomiast mamy tutaj takie fajne zestawienie, które pokazuje tak naprawdę, ile gdzie jest bitcoinów. Tak jak widzicie, w ETF-ach lekko ponad 6%, państwa różne posiadają 2,5%, firmy publiczne 3,6%, firmy prywatne 2%. No i oczywiście potem mamy firmy miningowe i mamy DeFi i tutaj te wartości są dość nisko. Co z tego możemy wyczytać? Ano to, że ciągle większość bitcoinów jest w rękach prywatnych inwestorów i to chyba dobrze, uważam, że tak być powinno, a więc ten wykres daje też, ta tabelka daje też do myślenia. No i oczywiście mamy ciekawy wpis od Larka Davisa. Myślę, że znacie już ten wykres, który pokazuje tak naprawdę wieloletnią cykliczność i pokazuje, kiedy przychodzą dobre czasy dla rynków finansowych i złe czasy. No i myślę, że tutaj, tak jak macie zaznaczone, ten rok 2026, a więc tutaj ta rączka, która Wam pokazuje B, że zazwyczaj jest to dobry czas do sprzedaży na przykład akcji czy innych rzeczy, w tym też obecnie kryptowalut. I w mojej prywatnej opinii, biorąc pod uwagę to, co dzieje się, jeżeli chodzi o regulacje prawne w Stanach Zjednoczonych, oczywiście ETF-y, to wydłużyło nam cykl i myślę, że ten 2026 może być jeszcze dobry i też staram się sprzedawać poziomami, ale uważam, że ten cykl jest wydłużony. Jeżeli chodzi o tą rączkę górną, Czyli tutaj mamy TA, to są gdzieś tam lata paniki, no i oczywiście sam dół C, to są trudne czasy i w trudnych czasach kupujemy kryptowalutę, a sprzedajemy w dobrych czasach i podobnie jest właśnie tutaj z innymi aktywami, a więc jeżeli to pójdzie zgodnie oczywiście z tym okresowym robieniem pieniędzy na rynkach finansowych, to rzeczywiście ten rok 2026 może być dobry. Co ciekawe, stworzył to pewien rolnik z Ohio, a więc to taka ciekawostka 150 lat temu, także stare, ale jare, tak bym powiedział. Natomiast rzeczywiście pewne rzeczy tutaj się pokrywają, więc ja też uważam, że kryzys prędzej czy później musi nadejść, ale myślę, że mamy jeszcze sporo czasu. Warto też wrócić do mojego wcześniejszego filmu na kanale. Jest to prelekcja Sławka Zawadzkiego z Kangi, który pokazuje, w jaki sposób on widzi rynek kryptowalut i jak pieniądze i jakie pieniądze płyną na rynek krypto i też odpowiada na pytanie, czy potrzebujemy ulicy. No i teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, mamy skrajne opinie, a ja takich nie lubię. Czyli tak, z jednej strony mamy takie osoby, które cały czas gromadzą tego bitcoina i tak naprawdę nie podnoszą swojego standardu życia i nic nie sprzedają. Uważam, że taka strategia oczywiście jest dobra, jeżeli mamy już pewien poziom, jeżeli mamy pewne cele zrealizowane, no to wtedy możemy bitcoina trzymać przez wiele, wiele lat. Możemy tego ledgera w cudzysłowie zabrać do grobu, trzymać go jako zabezpieczenie, jako dywersyfikację naszego majątku. No i tak jak tutaj indywidualista napisał, który jest Bitcoin maksymalistą, sprzedaje po 120 tysięcy, bo nie chce umrzeć z Bitcoinem na ledgerze i zadał takie pytanie, dlaczego biedni zawsze się martwią, że umrą zbyt bogaci, zamiast martwić się, że spędzą życie w biedzie. No ale właśnie, jeżeli nie chcemy, jeżeli dla Was inwestowanie jest tym samym, co dla mnie, no to przynajmniej u mnie systematyczna realizacja na Bitcoinie pozwala mi podnosić standardy mojego życia, a ja ciągle jestem osobą, która uważa, że zobaczymy jeszcze bessę i uważam, że częściowo swojego Bitcoina odkupię, więc takie mam tutaj podejście. Więc słuchajcie, tak to wygląda. No i żeby nie było też drugie zestawienie, Willy Woo, myślę, że kojarzycie, gość, który ma ponad milion followersów na Twitterze, który bardzo dobre predykcje robił w poprzednich cyklach. Tutaj jest taka rozmowa pod jego tweetem. No i słuchajcie, on tutaj napisał, że sprzedał wszystko. Ludzie pytali go dlaczego. Mówił, że będzie bardziej szukał łopat i kilofów, a więc on tu wychodzi z założenia, że Bitcoin nie zrobi od tego miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj, jakiegoś super fenomenalnego wyniku, więc sprzedał Bitcoina i będzie szukał wejścia po prostu w inne aktywa. Myślę, że każda tak naprawdę strategia jest dobra, natomiast musi być wypracowana indywidualnie.
Jeżeli chodzi o mnie, ja sprzedałem prawie całego bitcoina, zostało mi 10%, dlatego że mam swoje cele życiowe, które realizuję. Sprzedawałem na różnych poziomach. Ostatnie 10% sprzedam, myślę, że już niedługo, natomiast ciągle jeszcze jakiegoś bitcoina mam. Natomiast tak jak Wam pisałem na Xie, nie warto odkładać swoich marzeń, swoich celów. Krypto przede wszystkim ma to być dla nas trampolina i ma sprawić, że będzie nam się żyło po prostu lepiej. Więc takie jest moje podejście do inwestowania w bitcoina. Jeżeli oczywiście uda się zrealizować wszystkie swoje plany, swoje jakieś tam główne cele życiowe, wtedy oczywiście ja uważam, że ja osobiście z takim bitcoinem mógłbym zostać, a więc takie jest moje podejście do samego bitcoina. Natomiast sporo dużych zawodników z rynku rzeczywiście tego bitcoina posprzedawało. Ja na początku cyklu powiedziałem, że dla mnie takim poziomem, który ja widzę jako minimum, co oczywiście nie jest spójne z tym, kiedy ja sprzedawałem, dlatego że ja potrzebowałem już kapitału, jest to razy dwa od ostatniego ATH, które było na poziomie 69 tysięcy dolarów, więc mamy moim zdaniem jeszcze trochę miejsca. Natomiast jeżeli ten cykl się wydłuży, no to oczywiście możemy iść dłużej. Tak ja patrzę na bitcoina i uważam, że inwestowanie w bitcoina to jest kwestia indywidualna, ale uważam, że realizacja zysków jest fundamentem. Oczywiście odezwał się dobry wujek, a więc Peter Schiff, który, uwaga, słuchajcie, wypowiedział się na temat Ethera i Bitcoina, więc rzadko zabiera głos na temat w ogóle innych aktywów niż Bitcoin. No i oczywiście Peter Schiff stwierdził, że Ether znajduje się w pobliżu górnej granicy swojego zakresu cenowego. Jeżeli posiadasz Ethera, to świetny moment na sprzedaż, choć trudno mi to stwierdzić. Sprzedaż Ethera i kupno Bitcoina za uzyskane środki to lepsza transakcja niż trzymanie Ethera. Ja uważam odwrotnie, w mojej prywatnej opinii, patrząc na przepływ kapitału i patrząc, że tak naprawdę w mojej prywatnej opinii na Etherze zaczyna dziać się podobnie jak na Bitcoinie. Oczywiście nie będę porównywał na razie skali, ale jeżeli popatrzymy, że firmy zaczynają skupować bardzo mocno Ethera i weźcie pod uwagę, że sporo firm postrzega teraz Ethera jako po prostu tańszego, ale jednak wartościowego, no i dochodzimy do sytuacji, że te firmy, które być może przegapiły też Bitcoina w dobrej cenie, po prostu zwróciły oczy w kierunku Ethera i ja uważam, że tak się dzieje, dlatego zwracam uwagę też teraz na wszystkie firmy, które zajmują się Bitcoinem, też zobaczymy, jak zachowają się firmy na rynku tradycyjnym. Też oczywiście mamy stokenizowane akcje, więc ja na przykład sobie Coinbase'a czy coś zamierzam skupować, tak? Więc tak to wygląda. Natomiast rzeczywiście ten pan tak stwierdził. Ja uważam, że na ten moment ryzyko kontra nagroda, w mojej prywatnej opinii większy zwrot będzie na Etherze i niech czas to rozliczy. Zobaczymy, słuchajcie, jak będzie. Warto przyznać też to, że wiele osób tak naprawdę jeszcze miesiąc, 2 miesiące temu mówiło, że ta hossa charakteryzuje się jedną rzeczą, tylko bitcoin, tylko bitcoin, alty zbyt ryzykowne, większość małych altcoinów, gemów nie zrobiło wyniku i to jest fakt. Oczywiście były takie, które napędziły mój portfel, oczywiście tu największą pozycją jest Solana, Bitcoin, także to są dwie pozycje, które już sprzedawałem. Tą trzecią największą jest oczywiście Ether, który jest jeszcze nieruszony. Natomiast bardzo ważne jest to, że te firmy, które będą wprowadzać Ethera do swojego skarbca, szykują się na duże zakupy od 5 nawet do 10 miliardów dolarów, słuchajcie, w lipcu, w sierpniu, więc to są naprawdę spore kwoty. Potem oczywiście ruszy staking na Ethereum, części inwestorów ten staking się kończy, część na niego czeka, więc zostanie wykonany taki naturalny, naturalny, naturalny przepływ, tak? Natomiast rzeczywiście duzi gracze zwrócili się w kierunku Ethera, uważając, że jest to na ten moment cenowo być może lepsza inwestycja niż Bitcoin. Fajnie, żeby Michael Saylor przestał kupować Bitcoina i poszedł w kierunku Ethera, bo to byłby dla nas oczywiście gruby, gruby właśnie tutaj sygnał. No i w mojej prywatnej opinii, tak jak mówię, też te wzrosty na Etherze, ustawy w Stanach Zjednoczonych będą napędzać tutaj również altcoiny i ja liczę, że najbardziej na tych ustawach skorzysta właśnie Ethereum i Solana. Zobaczymy, myślę, że Base też, który w mojej opinii jednak puści ten token prędzej czy później. Ostatnio mieliśmy też zrobienie nowej aplikacji, takiej kompletnej już przez Base'a, a więc widać, że idą do przodu. Warto też popatrzeć na te pozycje, te tokeny, które zajmują się stakingiem właśnie Ethera, też myślę, że one mogą sobie ruszyć. No i oczywiście te firmy, które budują skarbce, więc tak to wygląda, ale tak jak mówię, moje nastawienie jest bycze. SharpLink, wiele innych firm uzupełniają, skupują Ethera, pompują nasze torby, więc chyba nie jest źle w mojej prywatnej opinii. No ale dobra, słuchajcie, tu oczywiście rozmawiamy o Bitcoinie, rozmawiamy o Ethereum, rozmawiamy o Solanie, a więc tak naprawdę o pozycjach, które są już duże, które historycznie potwierdziły swoją wartość i udział w rynku kryptowalut, dlatego że przetrwały kilka cykli. No ale oczywiście, co tutaj z tymi altcoinami? Co z altcoinami? Oczywiście rosną nie te, co trzeba. Myślę, że wiele osób się tutaj z tym zgodzi. Znowu memcoiny zaczynają trochę pompować, a wiele wartościowych projektów nie idzie do góry. Natomiast oczywiście no, nie będę wróżką. Mamy, słuchajcie, dwa scenariusze. Mamy dwa scenariusze. Jeżeli Bitcoin będzie silny, jeżeli nie będzie spadała dominacja, no to tak naprawdę te rotacja kapitału do innych kryptowalut jest po prostu ograniczona. Jeżeli liczymy na ten alt season taki naprawdę solidny, musi być przepływ kapitału, realny przepływ kapitału. Bitcoin musi stracić swoją siłę i przede wszystkim musi znudzić się inwestorom. Ja uważam, że tak będzie.
Weźcie pod uwagę, że też sporo gigantów, sporo różnego rodzaju firm jednak ma te altcoiny w swoich portfelach, więc ja tutaj obstawiam tutaj za tym scenariuszem. Natomiast jak będzie, to oczywiście życie zweryfikuje. Kolejny wątek na dzisiaj to oczywiście wczoraj odbyło się pierwsze czytanie projektu ustawy właśnie regulującej rynek kryptoaktywów i działalność, słuchajcie, kantorów internetowych. No i oczywiście projekt przewiduje przekazanie nadzoru nad kryptowalutami do KNF-u, do Komisji Nadzoru Finansowego, celem właśnie tutaj implementacji właśnie MiKi. Natomiast te głosy, które już nas dochodzą, to to, że jest to wylewanie dziecka z kąpielą. Te przepisy naszej ustawy są bardziej restrykcyjne niż to, co nakazuje MiCA, a tak być chyba nie powinno. Jeżeli chodzi o funkcję KNF-u, a właściwie to, co KNF będzie mógł, to będzie mógł kontrolować giełdy i kantory, oczywiście wpisywać nieuczciwe domeny na czarną listę, egzekwować odpowiedzialność karną od właśnie grzywien do ograniczenia wolności, a więc za kratki też będzie mógł, słuchajcie, tutaj wsadzać. Fakty są takie, że te bardziej restrykcyjne przepisy powodują to, że firmy będą się bały, będą miały większe obciążenie, no i tak naprawdę mamy ryzyko ucieczki w ogóle całego biznesu kryptowalutowego z Polski, nie tylko giełd, a więc mam nadzieję, że ta ustawa będzie zmieniana i nie zostanie w tym kształcie podpisana przez prezydenta. Więc toczy się na razie, słuchajcie, debata, natomiast moim zdaniem wpisanie tu wielu rzeczy to jest wylewanie, słuchajcie, dziecka z kąpielą. Mamy pierwsze komentarze, między innymi od Krzysztofa Piecha, który oczywiście jest profesorem, ekonomistą, zajmuje się od dawna kryptowalutami, no i napisał taki ciekawy wpis, który odnosi się właśnie do tej ustawy. Studencie, pamiętaj, jeżeli zrobisz sobie token i sprzedasz go za kilka złotych swoim kolegom, bez zgody właśnie KNF-u, na co oczywiście wydasz kilkadziesiąt tysięcy na prawników, to możesz trafić do więzienia. No i oczywiście zaznaczył, że ostatnio w Polsce giełda wybrała już jakiś tam kraj, gdzie się przeniesie. No słuchajcie, no to są kuriozalne rzeczy, to są rzeczy, które spowalniają rozwój rynku kryptowalut i miejmy nadzieję, że to się zmieni. Natomiast mamy też filmik, który lata po całym internecie, minutowa wypowiedź. Dziękuję telewizji Wolność TV za oznaczenie mnie i za udostępnienie tego materiału. Jest to wypowiedź posła Ćwika. Posłuchajcie sami.
W XVII wieku była pierwsza bańka spekulacyjna w Europie. Ona jest dzisiaj określana jako tulipomania, gdzie w 1623 roku jedna cebulka tulipana potrafiła osiągnąć wartość 1000 guldenów na rynku holenderskim.
W 1935 było to już około 6 tysięcy guldenów, a tuż przed pęknięciem tej bańki w 1637 jedna cebulka potrafiła kosztować 10 tysięcy guldenów, co odpowiadało wartości, tak żeby zobrazować, kilkuset srebrnym kielichom. I mimo to ludzie te cebulki kupowali. Tak samo dzisiaj ryzyko jest takie, że niektórzy zapatrzeni bezkrytycznie w inwestycje w kryptoaktywa mogą tak naprawdę narazić się na utratę swoich oszczędności, oszczędności życia i jeżeli nie przyjmiemy stosownych ku temu regulacji, następnie ich złość będzie skierowana przeciwko organom państwa, które nie zabezpieczyły ich interesów.
<laughs> Słuchajcie, ja nawet nie wiem, jak to komentować, ale porównanie dzisiaj rynku kryptowalut, porównanie tego, co się dzieje na Bitcoinie, jakie jest prawo tworzone w takich krajach, które dzisiaj wyznaczają kierunki i chcą być stolicą dla krypto, takie jak Stany Zjednoczone, do tulipanów, serio, naprawdę, no przecież to jest kuriozum. Oczywiście pewne podmioty potrzebują bezpieczeństwa, to nie jest tak, że regulacji nie powinno być, natomiast no tutaj no te porównanie to pokazuje, że ta znajomość rynków finansowych, jeżeli chodzi przynajmniej o branżę krypto, jest na poziomie zerowym, więc <laughs> naprawdę dzieje się, słuchajcie, dużo. No i teraz przechodzimy, słuchajcie, do Solany, na której dzieje się bardzo dużo. Uważam, że jest to ekosystem, który skorzysta na tych wszystkich zmianach. Mamy aktualizację od Jito Labs, dużą, bardzo ważną zmianę właśnie dla Solany, która poprawia oczywiście szyfrowanie, chroni przed atakami, umożliwia sekwencjonowanie transakcji, aplikacji, więc bardzo dużo dobrych rzeczy. Weryfikuje kolejność transakcji, gdzieś tam między innymi jest to pomocne dla instytucji. No i oczywiście efektem tej aktualizacji ma być szybsza realizacja transakcji i ma być mniej tych nieudanych transakcji, co wiele osób tutaj Solanie zarzuca. No i oczywiście, słuchajcie, lepsza ochrona, także jest to naprawdę fajna rzecz. Z nowych projektów, bo często mnie o to pytacie, ja śledzę rynek krypto na Solanie, nie kupuję wszystkiego, no ale zastanawiamy się tak naprawdę, czy RWA będzie grzało, więc mamy platformę crowdfundingową, to się nazywa Real Estate Crypto Crowdfunding, a więc projekt nazywa się RECC Finance. Moim zdaniem dość ryzykowny, dlatego że do tej pory żadna platforma crowdfundingowa, gdzie się zbierało na nieruchomości, nie wypaliła, no ale z racji tego, że jest to temat nowy, po prostu o nim mówię, że zaczynam go obserwować, bo uważam, że jednak RWA to jest ten trend, który zostanie na dłużej i prędzej czy później inwestorzy dostrzegą w nim wartość. Natomiast bardziej później niż prędzej, bo dzisiaj nie tego inwestorzy, słuchajcie, szukają na rynku kryptowalut. Warto też zauważyć, ostatnio mówiłem Wam o stokenizowanych akcjach na Solanie. Ja też zacząłem sobie trochę kupować. No i tak naprawdę 22 dni temu to wszystko wystartowało. No i już mamy, słuchajcie, transakcje Na blockchainie Solana, jeżeli chodzi o stokenizowane akcje, no to wartość tych transakcji przekroczyła 300 milionów dolarów, a więc ludzie kupują stokenizowane akcje na blockchainie i dla mnie też to jest taka droga, że pozwoliła mi wejść tu w akcje i właśnie będę szukał tych firm, które mogą rzeczywiście skorzystać właśnie na tych zmianach, które tak naprawdę się dzieją. Jeżeli chodzi o ważniejsze rzeczy, dzisiaj mamy AMA na Kandze z bardzo ważną osobą z Chiliza, także jeżeli chcecie posłuchać, no to tutaj warto. Startuje to, słuchajcie, o 15, więc pewnie już będzie po, jak będziecie oglądać ten materiał. Natomiast posłuchajmy, co się dzieje. Chiliz zaczyna też wprowadzać fantokeny. Mamy wprowadzenie fantokenu Legii, także nasz polski fantoken wjeżdża właśnie tutaj, słuchajcie, na Kangę. No i przypominam o GG3, niedługo kończy się kampania airdropowa, odbierzemy swój airdrop, on oczywiście będzie zwestingowany, ale mamy bardzo fajną akcję właśnie tutaj na Twitterze, cały czas są jakieś prize poole, można te tokeny wygrywać, więc polecam też śledzić. Na dzisiaj to by było na tyle. Zapraszam wszystkich jeszcze raz na giełdę Bybit. Pamiętajcie, że i tak będziecie musieli się przenieść, a więc rejestrujcie się z naszego linku. Dzięki temu wspieracie kryptoekipę i możemy robić te fantastyczne wydarzenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej, ekipa!